Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie o podpisie elektronicznym. Ja nazywam się Eryk Skłodowski, jestem wiceprezesem w Kancelarii Podatkowej Skłodowscy. Proszę Państwa, podpis elektroniczny pojawił się w Polsce na początku XXI wieku, wtedy kiedy ZUS zaczął udostępniać swoje dane i pozwalał przesyłać deklaracje do ZUS-u w formie elektronicznej. My wtedy po raz pierwszy zaczęliśmy korzystać z podpisu elektronicznego. I to jest taki podpis, który się nazywa podpisem kwalifikowanym. I tak jak mówiłem, on jest dostępny w Polsce już ćwierć wieku. Jest jeszcze drugi podpis, który jest bardziej popularny, bo nie wymaga od nas, obywateli, przedsiębiorców, wykupywania żadnej usługi w jednym z dostępnych dostawców podpisów kwalifikowanych. To jest podpis profilem zaufanym i to można na przykład zrobić w ten sposób, że potwierdzamy nasz podpis, tylko że w formie elektronicznej. Potwierdzamy go za pomocą na przykład usługi banku lub też musimy się wybrać do urzędu gminy, wszystko jedno do jakiego, z dowodem osobistym i tam zrobią nam profil zaufany. Ten profil zaufany co do zasady działa bardzo podobnie do tego, jak działa podpis kwalifikowany, z tym, że ten podpis kwalifikowany on daje więcej możliwości, bo na przykład można podpisać kilkadziesiąt, kilkaset deklaracji naraz. Jeżeli go używamy na co dzień, to ten podpis kwalifikowany po prostu jest wygodniejszy, bo nie musimy ciągle się logować do banku, żeby nasze deklaracje, że podpisujemy dany dokument, ciągle zatwierdzać tym logowaniem przez banki, tym kodem SMS i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli macie Państwo do wyboru, czy zrobić sobie podpis kwalifikowany, czy też korzystać z profilu zaufanego, tego zrobionego w gminie lub też tego potwierdzanego przez Państwa bank, no to wtedy powinniście po prostu, jeżeli to jest przypadkowo, od czasu do czasu chcecie podpisać jakiś dokument, to ten podpis profilem zaufanym jest absolutnie wystarczający. Natomiast jeżeli chcielibyście Państwo używać tego profesjonalnie, to zachęcam do tego, żeby podpis kwalifikowany mieć. I co teraz można <clears throat> załatwić tym podpisem kwalifikowanym? On właściwie jest traktowany tak samo jak Państwa normalny podpis na kartce papieru. Ale ponieważ możemy wszystko w tej chwili, prawie wszystko zrobić w internecie, no ale nawet dowody osobiste już działają nawet w bankach, w związku z tym ten podpis, ta karta graficzna, ona służy do tego, żeby załatwiać te rzeczy biznesowo. I co można zrobić tym podpisem kwalifikowanym? Oczywiście można podpisać i składać deklarację w systemie płatnik. Oczywiście można się też uwierzytelnić na stronie profilu Platformy Usług Elektronicznych ZUS, prawda? Po to, żeby to na co dzień wysyłać te deklaracje do ZUS-u. Oczywiście możemy składać deklaracje podatkowe drogą elektroniczną do urzędów skarbowych. Możemy też podpisywać i składać sprawozdanie finansowe do KRS-u. To jest to, co wszyscy członkowie zarządu co roku muszą robić. Każdy z nich musi podpisać sprawozdanie finansowe i właśnie od kilku już lat to sprawozdanie można podpisać tylko w sposób elektroniczny. Oczywiście PUE wszędzie działa, ten profil zaufany wszędzie działa, ale jeżeli używacie tego na co dzień, lepiej mieć ten podpis kwalifikowany. Można używać również podpisu kwalifikowanego do tego, żeby przekazywać organom podatkowym jednolity plik kontrolny. Tak? My w naszej kancelarii, ponieważ dużo tych JPK-ów wysyłamy, taki podpis kwalifikowany również mamy. Można podpisywać podpisem kwalifikowanym rejestrację i identyfikację wykonawców biorących udział podczas aukcji lub przetargów. Można zawierać umowy, normalnie podpisuje się te umowy podpisem kwalifikowanym. Można wziąć udział w aukcjach na elektronicznych platformach przetargowych. Można też potwierdzać tożsamość w kontaktach z urzędami oraz w komunikacji między pracownikami jednostek administracji publicznej. Można przesyłać dokumenty do GIIF, w których to są informacje o transakcjach finansowych i można przesyłać jednolite europejskie dokumenty zamówień, podpisując tymże samym podpisem kwalifikowanym. Tym samym podpisem można jeszcze, ja będę wymieniał jeszcze kilka, ale naprawdę bardzo dużo rzeczy można zrobić. Można podpisywać i pobierać akta pracownicze dotyczące pracowników i zleceniobiorców. Można zawierać umowy cywilnoprawne, czyli ja sobie przygotowuję umowę, wysyłam umowę na przykład na usługi księgowe do mojego kontrahenta. On podpisuje podpisem kwalifikowanym, tam jest data, kto i tak dalej, i tak dalej. Ja tak samo tą umowę wtedy podpisuję i ona jest zawarta tak samo jak umowa podpisana ręcznie. No i oczywiście można przesyłać faktury elektroniczne drogą online. W obecnych czasach wszystkie firmy zajmujące się świadczeniem usług, że tak powiem, administracyjnych dla przedsiębiorstw, czy działy administracyjne, oczywiście tam też jest księgowość i tak dalej, kadry i płace, powinny mieć ten podpis kwalifikowany, dlatego że to upraszcza pracę, pomaga w automatyzacji tej pracy. Ja mogę sobie zaznaczyć 100 deklaracji PIT i wysłać je jednym podpisem. Nie muszę za każdym razem zatwierdzać tego profilem zaufanym. Także jeżeli Państwo jeszcze tego podpisu kwalifikowanego nie macie, a jest to dla Was zbyt duże obciążenie, żeby za każdym razem korzystać z autoryzacji banku czy tego profilu zaufanego, to zachęcam. Załóżcie sobie podpis kwalifikowany. My już go mamy 25 lat.